No, z tej strony ja, Gipson77. Dzisiaj nagrywam z Speed Drawa, więc będziemy rysować. I ty widzu musisz zostawić łapkę w górę i suba z dzwonem. Więc zaczynamy rysowanko. A na 5 łapek w górę kolejna część tego. Banana rysujemy. No nie, bananek. Banana rysujemy. Banana zrobimy takiego fajnego. Takiego półksiężyca. I mój banan wyszedł dziwnie. I tutaj musimy to usunąć, ale tutaj może być. Tu może być takie. O, teraz może być ładny banan. Zakolorujemy go sobie. Jakoś tak dziwnie trochę. Tak dziwnie go zakolorujemy. Aby było. Aby było. Czy takie... Albo nie, nie będziemy takich kropek dodawać. Dobra. Brązowy. Gdzie to jest taki brązowiutki? Taki brąz... O, jest taki brązowy. Tu tak, takie coś i taką skórkę. Tu. O, taki bananek. Co tu jeszcze w bananie można? A mogłem coś innego sobie narysować zamiast... Ale dobra, niech będzie. Niech będzie taki ten banan. I co tu jeszcze można dodać? Można dodać takie słoneczko do tego bananka. Akurat czas nam się wystarczy. Będzie w kolorze banana. Takie dziwne słoneczko, ale albo nie, jednak nie. Nie, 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 nie. Nie, jednak to wymarzymy. Jednak to wymarzymy, bo jednak to mi się nie podoba to słońce. Jednak mi się to nie... Ale tło za to sobie zrobimy. Za to sobie zrobimy tło, ale nie na żółty kolor, co to by się stało. Zróbmy na taki pokojowy kolor. Taki bialutki jakiś. Taki biały kolor. Nie, nie jeszcze nie taki. Albo na taki niebieski. Taki niebieski. O, może być taki niebieski. Dobra, starczy. Ciekawe, jaka będzie kolejna rundka zaraz. I możesz też sobie wpaść na kanał Oska Boski. Tam też jest tego film, też możecie zostawić pod tym łapkę w górę. I kto nie ma suba, no to i subika. Niech się trochę z czegoś innego. Zobaczymy, kto wygra w ogóle. Czekajcie, widzowie.
Już jestem. Czy się nadal nagrywam? Nadal się nagrywa. Dobra. O, teraz zobaczymy, kto zwycięży to. Kto to zwycięży? Co? Co to jest? Banan? Nie, ja tu nic nie daję, bo to jest dziwne, więc ja tu nic nie daję. Jedziemy dalej. Ja też tu nic nie daję, bo to miał być banan, a nie ma banana. Nie ma banana. To? Nawet nie wiem, co to jest. No. Nie mam pojęcia, co to jest. O, czyli banan. No tu za tego banana mogę... No trójkę mogę dać. <laughs> Nie, tu daję piąteczkę za tego banana. On jest dobry. Albo czwórkę dam. Jakby nie było taki. To jest banan? No to dwójka mi się nie podoba bardzo. Kiedy będzie mój banan? No ten... No ten też czwórka. Albo piątka. Nie no, ale ten banan to powinien dostać piątkę, pięć. Pięć gwiazdek powinien dostać. Lub cztery, o. To będzie winnerem, to wygra, to zwycięzca. Już myślałem, że to ja wygrałem, to jakiś gościu. Nie, nie. Jeszcze ostatnie miejsce. Trudno, zobaczymy, jak dalej będzie. Ciekawe, jaka będzie kolejna kategoria. Już się boję. Co to będzie? Już się za 9, 8, 5, 4, 3, 2, 1. I kolejna rundka będzie. Kolejna runda. Co to będzie? Face. Twarz? Naprawdę twarz? Jaki tu kolor wziąć? Taki.
Taki o twarzowy. O, taki twarzowy. Nie, no to nie jest twarzowy. To nie jest twarzowy. Już taki twarzowy. A ten? No, ten ostatecznie może być. Aż taką krzywą twarz zrobiłem. Nie może tak być. Oj, nie może. Takie ładne zaokrąglenie. Ja to nie umiem myszką rysować w ogóle. No i już nie wyszło, już widzę. W początku było dobrze, a teraz się tu źle zrobiło. Tu jeszcze może być ostatecznie. O, taką ładną główkę zrobimy. Może być. Teraz takie oczy, tylko to już trzeba takie czarne wziąć. Albo i nie, albo i nie. Oczy zrobimy takie tutaj między okiem. Kolejny między okiem. I tu teraz zrobimy czarny. W środku oka, w środku oka. O nie, źle. A tu zrobimy takie czerwone, takie jakie czerwone. Dobra, tu damy, albo nie, nie, nie ten kolor. Nie, teraz bym zmienił, boję się, jak to wyjdzie. Dobra, będzie trochę inna twarz. Nie, nie, a dobra. Nie mogę tego? No nie, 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 nie. O, tu jest perfekcyjnie biały. No nie, to mi nie wyszło. Będzie zero gwiazdek. Muszę jakoś to zrobić. Dobra, buźkę jakąś zrobimy, jakąkolwiek buźkę, aby była ta buźka. Dobra. Teraz weźmiemy czerwony. Ostry czerwony. Teraz jeszcze weźmiemy brązowy. Teraz zrobimy jakieś włoski w parę minut, w parę minut. Face, w parę minut. Face to face w parę minut. W parę minut. Ja nie mogę, jeszcze nos. Jeszcze nos jakikolwiek. Dobra, niech to będzie już. I tak nie zdążę. Już nie zdążę. No nie, źle nam to poszło, źle nam to poszło. Źle nam to poszło i to bardzo źle nam to poszło. No ale trudno. Co to w ogóle jest? Na twarz nie wygląda jak twarz. Nie daję nic tę gwiazdką.
O, bałwanek! No nie wiem. No nie wiem, no nie wiem. No nie wiem. To twarz brzydka, nic nie daje, czyli mogłem brwi jeszcze zrobić, no. No ale trudno. Trudno się mówi. Face. Nie, to jest... No na jedno może. Kropka dziwna. To już w ogóle dziwne. Nic nie ma na tym. Kolejne. O, jest moja. To już powinno zasłużyć na lepiej. Na 5 gwiazdek powinno. To już ostatnia twarz? Już tamto to było, ja nie wiem, co to było. To wygrał. <laughs> To jest tym bałwankiem. Dlaczego on? O, ale 8 gwiazdek zrobiłem. Lepiej niż jakiś ten. Dobrze, dobrze. Dobrze, dobrze. Teraz kolejne nie będzie.